Na sieradzkim rynku już prawie święta. Choinka stoi od szóstego grudnia, ale dotąd były na niej jedynie kolorowe lampki. Wspólne ozdabianie miejskiej choinki staje się powoli tradycją. W tym roku sieradzanie tłumnie przyszli na rynek. Czekało na nich sto zielonych drzewek. Warunkiem było jednak przyniesienie własnoręcznie wykonanych ozdób.
No żeby chociaż cokolwiek z siebie dać i żeby wykazać trochę inicjatywy. Mnie osobiście najbardziej podobają się zwykłe papierowe łańcuchy, zwykłe cukierkowe, piernikowe bądź z kartek kolorowych papieru wykonane samolociki czy jakiekolwiek rzeczy, które wykonaliśmy odręcznie i cokolwiek wykonane odręcznie, nawet głupi cukierek zwinięty samodzielnie jest więcej wart niż najpiękniejsza bombka wydmuchana przez kogoś nie wiem jakiej, jakich rozmiarów.
Jest jakaś wymiana, każdy musi się troszeczkę wykazać własną inicjatywą, żeby jakiś, jakąś ozdobę choinkową tutaj przygotować, przynieść.
Pomysłów na wykonanie ozdób nie brakowało. Były gwiazdy i bombki z kolorowego papieru i folii. Pojawiły się też bardziej pracochłonne ozdoby, takie jak anioły z masy solnej czy z materiału.
Pomysł narodził się wczoraj, żeśmy tak usiedli po południu, akurat syn przyszedł ze szkoły, odrobił lekcję, więc w sumie to był wspólny nasz pomysł, że, że usiądziemy, zrobimy tą masę solną, ulepimy, wybraliśmy sobie kształty, masa musiała zasnąć, oczywiście po, pokolorowane, bo tutaj żeśmy zawiesili takie trzy figurki z masy solnej, dwa serduszka i lokomotywę, więc było i lepienie, i kolorowanie, i oczywiście robienie zawieszek, także, także w sumie pomysł to jest świeży, no i my tu jesteśmy jako no pierwszy raz praktycznie w czymś takim uczestniczymy.
Na plastikowej butelce, piłeczka i no inne materiały, które były potrzebne, się zużyło.
Co ty tu przyniosłeś?
Aniołka.
A kto go zrobił?
Mama.
A pomagałeś chociaż trochę?
Nie.
Nie zabrakło też długich kolorowych łańcuchów, do zawieszenia niektórych potrzebna była pomoc dorosłych. Na miejskiej choince zawieszono wiele innych nietypowych ozdób. Wszystko po to, by podczas świąt przyjść i popatrzeć na pięknie udekorowane drzewko.
Mieszkamy na Starówce i będzie nam bardzo miło, jeżeli miejska choinka będzie po prostu piękna, tak? I będzie no, kawałka, kawałek serca włożone każdego z sieradzan, który przyjdzie, więc myślę, że będzie miło wszystkim.
Będzie powód, żeby w święta przyjść i, i popatrzeć na te ozdoby?
Oczywiście, bardzo przyjemnie będzie. Także przychodzimy często i oglądamy.
Sieradzka choinka czeka więc na mieszkańców w święta. Tym, którzy ją ozdabiali, będą o tym przypominały zabrane do domu zielone drzewka, choć nie wszyscy postawią je właściwie w domu.
Przyda się, ale chyba będzie ptasią choinką i będzie stała na balkonie z kulami z nasion i smalcem, ze słoniną, z jabłkami.
Ptakom na pewno takie ozdoby przypadną do gustu. One też będą miały w tym roku piękne święta.